No.
Siema, z tej strony Adamus, a także CBoolBaby.
Siema, siema.
E, dzisiaj ja sobie pójdę na supporta, a on e, na topa masterę.
Potem... Żeby nie było.
Teraz tak, pytanie pozostaje. Pierwszy raz gram Leoną, jako w ogóle pierwszy raz mam styczność z Leoną.
Nie ulegnę.
I nie wiem, co dać pierwsze, jak myślisz? E, W, Q? Ewentualnie ulti.
Mm, Q, Q, Q.
Dobra.
Q chyba. Albo A, nie pamiętam.
Okay. O, skill na stun, no spoko. <laughs> Tak.
Mm.
Mm. To...
Ani kroku wstecz.
Nie, nie potrzebujesz pomocy? Czy będziesz tylko y, pilnował? Tam blue?
Pilnował.
Okej, okej.
Oni Blitza mają, nie? No to powinni zinwajdować. A jak nie, to są głupi.
Będę waszą opieką.
Blitz będzie mnie podciągał.
Mm.
Następnym razem spróbuj chociaż zarysować lakier.
Tu, tutaj do mnie kumpel zaczął pisać.
Zbliża się wrzask.
<laughs>
Kto taki?
Co?
Nie patrz na mnie, bo cię oślepi.
Kto taki?
Taki z muzycznej też gra w Lola. Więcej ode mnie, co prawda. <laughs> Zagrał trzy rankedy, każdy przegrał.
Zawsze czujna.
Ja spadłem wczoraj do Silver cztery, no to...
No a w sobotę pętę zrobiłeś.
No, ale to było na normalu to. O, zajebałem mu.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Ten Warwick da radę? Daje radę. A Warwick ma jakiegoś pasywa, nie wiem co, leczy czy coś.
No, no to jest jego pasyw. Lepszy, co tam...
Do mnie!
Chyba atak ileś.
Dobra, nie, więcej nie muszę. Tam sobie poradzi chłopak.
Kogo ja mam na topie?
Oblubienica słońca.
Mm.
Gato.
O, co? Ogłuszyłem! No dobijaj ty kogmawie ty jeden.
Zawsze czujna.
Okej, po saporciku, teraz A D C.
No bijcie. A, kurde, jako support pierwszy w krew.
Słońce wschodzi każdego dnia.
A ja może zabiję, ale nie jestem pewny.
My tutaj ładnie, to moje Q jest jednak bardzo dobre, bardzo fajne.
Ani kroku wstecz.
Mogę tym trollować.
Lol.
Dobra, nice, odwardowałem.
Oblubienica słońca.
Mm, tak, co tu daje? A ja sobie wezmę.
Taki typ.
Słońce ich spopieli.
Wow, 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 dostałem od Blitza lekko. Jak go zestunuję, to po nim.
Nie ulegnę.
O kurde, A D, A D C już tam ich wrócił.
A ja spróbuję jeszcze zabić Vayne. Zabiłem.
Będę waszą opoką.
O, nice, nice. Póki co dwa zero, ale nam podpuszczają tureta.
Zbliża się wrzask.
Wow, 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 no nie no. No nie ma takiego bicia. Okej, uciekłem.
Ja mam dwa bufy. To fajnie.
A ja uciekłem.
Do mnie!
<laughs> Yy, masz dwa buffy, czy to yy, yy, Baron Nashor i Red?
Tak, tak.
Yy,
Słońce wschodzi każdego dnia.
Support ma dość duże wydatki. O, uwaga, kasa... A, myślałem, że idzie. A gdybyś miał ulta. O. <laughs>
I kasa na takim low.
No na pewno nie domyślił się, że go widzisz tak w ogóle? No jaki... O, nice.
Już, już myślałem, że go nie zabiję, nie?
Nie ulegnę.
No jeszcze ich jungler na mnie wbił, no.
Zbliża się wrzask.
Aha, chyba padam. Ta, padam. Albo nie.
Tu jesteś. No medytację masz, więc wiesz.
No tak, ale padam, nie? Padam, padam, na luźno padam.
Oblubienica słońca.
Nie, dwa bufy, dwa bufy. Jest, jaki to jest debil!
A, A, uciekłeś!
Zablokował ten.
A mnie gonią miniony, które mnie zabiją.
Na pochybel ciemności.
Lol.
Wywalę na nich z mojego W. Ha!
Co w tej w ogóle robi?
To jest to obszarowe, fajne.
Hmm.
Będę waszą opoką.
Czekaj. O kurde, nie mam wardów już w krzakach. Dobrze, że sobie kupiłem nowe. I chyba zjebałem postawienie warda. No, zjebałem.
Czemu?
Zawsze czujna.
Co ja zrobiłem?
Do mnie!
<laughs> Ja walę! <laughs>
Ani kroku wstecz.
Chwila, będę musiał tam się rzucić na Blitza, który jest w tych krzakach.
Szkoda, że go nie widzisz.
<laughs> To nie ja tu mieszam, wiesz.
Złamię ich szyki.
W ogóle, no jaki mnie... A masz?
S S tam, nie?
No niestety. Bardzo... Tutaj Kog'Maw był za bardzo z tyłu. Ja kupuję wardy.
Przeciwnik pokonany.
Jaki V ma level?
Nie ulegnę.
Kto? Warwick?
V.
Yy...
V.
Aha, Waj! No czwarty, czwarty ma.
No waj, waj.
Ale to nie jest źle, bo ja też nie umiem grać junglerem, żeby się podekspić.
Mm. Ja sobie poczekam na nią.
Oblubienica słońca.
Okej, może się wycofać już Kog. Aha, masz poty.
O! Chyba będzie klik dla mnie?
Zbliża się brzask.
Mm, no w końcu war dobrze postawiłem. Magia!
Chyba.
A tutaj W W się kręci w okolicy.
Słońce wschodzi każdego dnia.
O.
No, brawo. Tutaj będę musiał się na nich...
Ona
O kurde, pamiętam, że oni tu mieli warda. No się na mnie miliony wzięły.
Ani kroku wstecz.
A co dało moje ulti? Przywołuje promień słonecznej energii, który zadaje obrażenia. Coś tam jeszcze.
stunuje i spowalnia.
Do mnie!
A, no to wystarczy. <laughs>
Oj, nyga, nyga. Jakiemu mało bije, nie?
Czemu znowu ja zabiłem?
Walcz, tchórzu!
O no. Zabij mnie.
No nie. Okej, nice.
Zawsze czujna.
My tutaj ładnie bota podpuszowaliśmy.
Oh.
Będę waszą opoką.
Ale nie no, my jej nie widzieliśmy, więc możemy mieć już tak szósty, piąty.
Zbliża się blask.
No właśnie, nubie. <laughs>
Będę waszą opoką.
Jest! Podpuszowaliśmy bota. Wygramy to!
Good job.
No, dostałem ze strzały.
Poczuj chwałę słońca.
Ja już mogę spuszować topa? Czy nie?
Nie, miniony ci nie pozwalają. I czogat. Tutaj mnie denerwuje.
Jest W W.
Jak tutaj podejdzie do mnie Ashe, to dostanie z mojego E.
Ani kroku wstecz.
O. No, niestety nie.
Po moim trupie.
O, laga miałem.
Oblubienica słońca.
Jest platyna. O, mu zajebałem.
Nażryj się. To mnie.
No ale to ładnie pokoksiliśmy.
No to chyba jest wygrana.
Nie zobaczy, nie przeżyłem, nie zobaczyła mnie. Budki, jakie budki pod supporta by tu wziąć? Mm, ruchliwości? Co ty na to?
Albo y, Mercury.
No też tak myślałem. To czekaj, wezmę Merkurki, tutaj wardy, warda mam jeszcze jednego, to kto dowarduję. Um, I teraz zbieram.
Zawsze czujna.
Tam mid ma lekkie problemy tylko. A w ogóle Kassadin jest dobry, tak do gier jeden na jeden?
No, na jeden na jeden? Chyba nie, nie wiem. Nie grałem nim nigdy jeden na jeden.
Nie ulegnę.
Mhm, mida puszują. Ja tam wbiję.
No po mi idzie. O, ktoś sobie zainwestował w Oracle.
O. Dobra.
Mm, tutaj idzie w moją stronę kto?
Słońce wschodzi każdego dnia.
Kto szedł w moją stronę? Nie, nikt nie szedł w moją stronę. A myślałem, że ktoś szedł w moją stronę, byłem tego pewien. Yy, na pewno byłem tego pewien.
Złamię ich szyki.
Obroniłem mida, jest good.
Rozwijam sobie dalej E chyba. Tak fajnie wygląda.
Do mnie!
A to jest stun czy, czy co to?
E to jest taka szarża i zostaje na chwilę nieuruchomiony, bo hater. Czyli stunuje.
Taka pała.
Tak, dokładnie.
Poczuj chwałę słońca.
Ok.
No tutaj chyba Blitzcrank za, za dużo nie zrobi teraz. O, nie dosięgłem. Ale on dosięgnął, ładnie dosięgnął.
Mhm, chyba po mnie. No.
Będę waszą opoką. Zbliża się brzask.
A, so close Blitz, wybacz. What ty? No jaki debil się rzucił pod ich Kassadina, pod ich turetem. Nie, to było masakryczne. Ale dobrze, że Kog'Maw puszuje nam bota.
Oblubienica słońca.
Ła, aha, a to jest puszują topa. Gdzie jesteś? Aha, idziesz.
No.
A się wysłowiłeś.
Oh god.
Nie ulegnę.
Lagi mam jakieś dziwne.
Nie wierzę, czemu nasz W W dostał od Cho'Gatha?
Bo Cho'Gath ma dwa kile.
Ja też mam dwa kile jako support.
Słońce wschodzi każdego dnia.
Ja mam pięć kili.
Jak zawsze lecisz pod A D M masterem, no nie?
No, ja nie umiem po tak jest, nie umiem, nie. Bo
A P to
Parę kroków
masz damage...
jest...
wstecz.
Bo masz damage co pięć sekund, nie? Jak jesteś A P. Jak nie zabijesz, nie? To jest głupie dla mnie.
A P to jest minus, mi się wydaje ten, że możesz tylko skół osłabiać i... A jeżeli będziesz tak blisko, to po tobie.
Słońce wschodzi każdego dnia.
No chyba, że jeszcze tam healniesz, to tylko przedłuży mi się wydaje to by czas.
Mm. No ale Cho'Gath cię kontruje, nie? Jak jesteś pod A P masterem. Bo ci prze, przerywa e,
Aha.
Oblubienica słońca.
medytację.
O, jeszcze, yeah. What? What? What?
Ło, gang, gang po mnie. Ale jestem debilem.
Lol.
Ale ja jestem debilem.
Czemu?
Myślałem, że moje ulti mnie teleportuje.
Zostałeś tam? <laughs> Ty nie jesteś kasa.
<laughs> Za dużo, kupiłem sobie Twisted Fate'a, to wiesz.
A. Widziałeś ten filmik?
Który?
Z Twisted Fate'em.
Tak, tak, Twist of Fate widziałem bardzo. Fajnie zrobione. A mojego ulubieńca Zeda to tam nikt nie uchwycił, takie chamy tam w Riocie pracują.
Będę waszą opoką.
Um, co dalej sobie pod supporta fajnego złożę? O wiem, mam bardzo fajny pomysł.
Jaki?
Runiczny bastion. O, Kassadina zgankowali. Jeszcze waje. Jaki minion, jaki minion, ja go kocham, ja kocham tego miniona, zostanie gwiazdą YouTube'a. Ten minion.
Czemu?
<laughs> Patrz na waj.
Ani kroku wstecz.
<laughs> Ja kocham tego miniona.
Lol. Aha, idą po mnie, idą po mnie.
No. Ten minion tam się za nimi wlekł dwadzieścia sekund.
A! What? What?
Nie mów, że ci support dowalił.
Help me. No! Don't dojebie. No!
Uuuu. I w tym momencie support pokonał solo topera.
No.
Nice one. Ale ogólnie nie ma złych stat.
No nie.
Do mnie!
To strong. A ty waj, ty głupia ty. No rzuca się. O ty.
Co wy tam robicie?
No ja mam problemy.
Zawsze czujny.
Ginżaś ty chędożona murzynowska świnio.
O lol. Oj, chyba padasz.
Aj tam, aj tam, znasz się. Dobra, może coś tam dobrze powiedziałeś. Coś tam się zgadza z tego, co powiedziałeś.
Ale my przegramy, pamiętaj o tym. I tak powiedziała.
Oh yes, you gonna lose. Oh no.
No.
<laughs> <laughs>
Do mnie!
Taki tam troll.
Chodź tu!
Jestem Jezusem, zmartwychwstałem.
Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz?
Bij to, bij to, bij to!
Bije, bije. Bije, bije.
Wskówieść.
No bije, bije.
Nie to, że... No, rzu- Uciekłeś ty.
Why not? O, to się spuszczuje.
Słońce wschodzi każdego dnia.
No i chyba po mnie idą.
Mm, tu.
A nie są tabu.
Czemu ten Kog'Maw się wycofuje? No idą po ciebie, radziłbym cię wycofywać powoli.
Nie.
Okej, teraz wiej, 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 wiej! Ile masz pary w nogach? Oj, cię złapię, zgrapuję cię, zgrapuję.
Nie mam. Nie mam, nie mam. Nie mam, nie ma, nie ma, nie, nie ma, nie ma, nie, nie ma takiego bicia, nie ma takiego bicia, lol.
On ci na grapa. On ci ma na grapa, on ci, on ci ma na grapa. I w tym momencie Master zmierza w stronę słońca, zaśpiewała Leona, jeśli wiesz dlaczego tak.
Zbliża się blask.
A i no wiem, Warwicku.
Następnym razem spróbuj chociaż zarysować lakier. Nie ulegnę.
Jestem nobem. Jest
Tutaj tą Aszę trzeba dorwać.
ma.
Ja mam dziesiąty level, a ma, ty masz trzynasty, no.
Ani kroku wstecz.
Bo jestem najlepszy.
O, last hitowałem! Drugi last hit.
Oblubienica słońca.
Ach, nie, nie udało się.
Leona dwa trzy, co tam?
No, support dwa trzy, magia.
Będę waszą opoką.
E. Utu, utu, ja nie rozumiem, nie? Utu indesan.
Ale, ale, o nie, nasz W W, nasz W W.
Pada. Why?
Gonią mnie, gonią mnie, Ashe i Blitzcrank. O, dobrze, Kassadin, dobrze, dobry Kassadin. No chodź.
Zeslowował. Niech oni tu przyjdą. Czekaj, czekaj, wait on me.
A, umrę, umrę, umieram. <laughs> Ja przeżyłem.
Dobra, nie ma, nie ma takiego bicia, nie ma takiego bicia, nyga.
Zestunować?
Nyga, nyga, nie, nie. No jak K S, z kim ja gram?
Ze mną! No i tamten ci skasował, co prawda.
Same K S idą. Same K S.
O, jest red, ej, uwaga, support robi reda, support robi reda.
Noby. Chyba. Padniesz chyba.
Słońce ich spopieli.
Support nie da rady zrobić reda, support nie da rady zrobić reda.
Ja im.
<laughs>
Ale żem dojebał.
Co zrobiłeś?
Tepem się dojebał.
Łe, ale fajnie, już końcówka.
Lol.
Chyba mnie gonią, ale nie jestem pewny.
Blitzcrank! Go play Pac-Man, idiot! Go play Tetris, lol. Okej, kupuję sobie item. I jeszcze tylko czterysta i będę miał taki fajny śmieć epi Egida Legionu.
Ani kroku wstecz.
Kup plemienną, albo Sunfire Cape. Jak to tam na polskim.
Yy, według mnie to nasz Kassadin za dużo daje się gankować. O, będę miał ulti na drugim poziomie, czekaj sobie zabiję te wilki. No jeszcze nie trafiłem z mojego E.
Walcz, tchórzu.
Słaby jesteś i tyle.
Hmm, hmm. Unskilled, go play Tetris, noob.
Lub Pac-Man.
<laughs>
Złamię ich szyki.
Nie choni.
e, wydałem sobie pół many na jedynych wolfach, no nie? Yo, yo, mistrz.
Patrz.
Ze mnie.
Skończyć to? Skończyć to? Dobra, kończę to.
O, tutaj, tutaj ładnie. No ja i o ty! Jeszcze cię zultowała. Czekaj, może do ciebie z...
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie... No, no!
O!
Nie ma!
A, dobre, dobre, udało się. Masz dubla.
No dobra. Healujemy, healujemy. Healujemy, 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 healujemy. Easy.
O, G G W P.
No, bym miał pętę, pętę bym miał, nie?
No wierzę, wierzę. E, widzimy się w końcowych statystykach.
Okej.
Więc tak wyglądają końcowe statystyki. Jak widać, support, e, no najlepszy w ogóle w kiedykolwiek mi szło supportem. Tutaj nawet nasz master dobrze sobie zagrał. Powiedz, dobrze zagrałeś, no nie?
No, no nawet pęta by była, ale no nuby, surrender.
No, surrender, bo wiadomo, wie, wiedzą, że ich rozniesiesz i po grze, no nie?
Tak, dokładnie.
No. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania oraz łapkowania oczywiście w górę. Komentował Adamus. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!